Hej, witam Was w nowym filmie na moim kanale. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać paczkę z Shein, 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 są różne nazwy na tą stronę, nie wiem dokładnie, jak to się mówi, ja będę mówiła Shein. I zrobiłam dość spore zamówienie, pokażę Wam, jak to wszystko wygląda na mnie. Ja wiem, że są zwolennicy, jak i przeciwnicy tej strony. Ja mimo wszystko postanowiłam coś z tego zamówić i zobaczyć, jak to wszystko będzie leżało. Ja na całe to zamówienie wydałam sto osiemdziesiąt złotych, miałam jeszcze tam jakąś zniżkę, chyba dwadzieścia czy trzydzieści złotych, z jakimś tam kodem, już nawet nie pamiętam z jakim dokładnie. I ja wszystkie ubrania mam w rozmiarze X S i S, zaraz Wam wszystko dokładnie powiem. Ja te ubrania już sobie pootwierałam, ale jeszcze nic nie przymierzałam, także razem z Wami yy, zobaczymy, jak to wszystko będzie na mnie wyglądać. Jeśli jesteście zainteresowani takim filmem, to zostańcie ze mną. I zaczniemy od pierwszej rzeczy, po prostu będę wyciągała tak, jak tutaj mam. I pierwsza rzecz, wszystko jest pakowane w takich foliach, nie jest to zbyt ekologiczne. I zobaczymy, jak to się będzie prezentowało. Mam nadzieję, że nie będzie mi tutaj ostrość uciekała. Pierwsza rzecz to takie spodnie. Yy, bardzo podobały mi się te spodnie, ja jakoś nie miałam wcześniej odwagi ich kupić, ale w końcu stwierdziłam, że yy, zobaczę, jak one po prostu będą na mnie wyglądały. I są to takie spodnie bardzo modne w tym sezonie. Ja mam je w rozmiarze trzydzieści cztery X S. Są z wysokim stanem, mają, są z takiego materiału grubszego. Myślałam, że one będą cieńsze, ale są grubsze. Nie chciałam takich bardzo rozszerzanych nogawek, bo nie do końca mi się to podoba. One są lekko rozszerzane i mają tutaj taki, nie wiem, jak to nazwać, rozporek, takie po prostu yy, są takie przycinane w tym miejscu. I pokażę Wam, jak one wyglądają na mnie i razem sobie zobaczymy, jak będą się prezentowały. Pokażę Wam teraz, jak te spodnie się prezentują. Najpierw tutaj, potem tutaj, bo przez to, że nagrywam sama, jest mi ciężko Wam wszystko dokładnie pokazać. Ale mam nadzieję, że będzie to dobrze widać. Spodnie prezentują się tak. Tu muszę sobie troszkę naciągnąć. One są w rozmiarze trzydzieści cztery. Wydaje mi się, że fajnie leżą. Chcę jeszcze je przymierzyć do szpilek i zobaczymy, jak wtedy będzie to wyglądało. Po prostu postanowiłam, że pokażę Wam to, jak, jak to wygląda w lustrze. Będzie to lepiej widać. I tak wyglądają te spodnie z tymi butami. Fajnie mi wydłużają nogi i naprawdę jestem mega zadowolona z tego zakupu. W kolejnej paczuszce była bluzka. Strasznie podoba mi się ten trend na te wycięte bluzki. I ona się tutaj wiąże. Ona jest fajna, bo jest dwustronna. Ogólnie jest dość fajnego materiału. No ja wiem, że to jest sztuczne wszystko, ale wydaje mi się, że będzie się naprawdę fajnie nosiła.
I ona wygląda tak, tutaj ma takie wiązanie w talii jakby. I ona właśnie jest fajne to, że można ją nosić w tą stronę, ale można też w tą stronę, w zależności od tego, jak jest wygodniej. I zobaczymy, jak ona będzie wyglądała na mnie. Mam nadzieję, że będzie mi dobra. Dobra, słuchajcie, ubrałam sobie ten top, od razu ubrałam sobie do tego te spodnie, bo właśnie głównie w tym celu kupiłam ten zestaw. Chciałam właśnie zobaczyć, jak to razem będzie wyglądało. I mam nadzieję, że to będzie widać. Muszę się trochę tu schylić, bo sobie tak ustawiłam aparat. I powiem Wam, że ten top naprawdę mi się podoba. Wydaje mi się, że naprawdę fajnie wygląda. Można go nosić, tak jak mówiłam, i na tą, i na tą stronę. Yy, ubrałam sobie pod to na razie taki biustonosz. Z tyłu wygląda tak. Myślę, że bez stanika też będzie bardzo fajnie wyglądał. Jest tutaj wiązany, można sobie to wiązanie regulować. Ja sobie tak tutaj właśnie zawiązałam. I na pewno będę go nosiła. Bardzo mi się podoba to, jak wygląda. Właśnie podoba mi się też to, tu właśnie muszę sobie dobrze ustawić na biustonosz, żeby mi go nie było widać, ale na pewno będę go często nosiła. Jest fajny na co dzień i też na jakieś imprezy, więc naprawdę z tego zakupu jestem mega zadowolona. Z góry Was przepraszam, jeśli ta jakość będzie mi trochę uciekała. Mam nadzieję, że dobrze mnie widać. Kolejna rzecz to torebka. Tej torebki totalnie nie otwierałam jeszcze. Stwierdziłam, że zrobię to razem z Wami. I zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ta torebka bardzo mi się spodobała. Spodobał mi się ten wzór. Nie wiem, czy to będzie widać. Ona jest taka w, w taki, w takiego węża jakby. W środku mamy takie papierki. I ona jest na ramię. Bardzo ładna, podoba mi się. No, pachnie taką <laughs> Chinami trochę. Wiecie, jaki ten zapach jest specyficzny. Tutaj widzę, że z zamkiem się coś tnie. Już mi się to nie podoba. No, nawet nie idzie jej zapiąć. Mam nadzieję, że to się jakoś da naprawić. No, bardzo ciężko się ją zapina. Wręcz nie idzie jej zapiąć. Dobra, udało się. Z tym będzie na pewno problem, ale ogólnie torebka bardzo ładnie się prezentuje. I jeszcze Wam zaraz ją dokładnie przymierzę na mnie. Torebka prezentuje się tak. Myślę, że fajnie wygląda nawet do tej stylizacji. Czuję się teraz jak jakaś taka, wiecie, dziewczyna z Pinteresta. <laughs> Coś w tym stylu. I myślę, że naprawdę fajnie wygląda. I na pewno będę ją nosiła. Podoba mi się.
Dalej mamy coś, co spodobało mi się najbardziej z tego zamówienia i naprawdę w głębi serca wierzę, że będzie mi to dobre. Jest to sukienka, której kolor bardzo mnie urzekł na zdjęciu. Już widzę, że ten kolor jest trochę inny. Na zdjęciu był zdecydowanie bardziej wyrazisty. Tutaj ta sukienka jest takim bardziej zgaszonym błękicie. Nie wiem, jak to określić, ale strasznie mi się spodobała. Spodobały mi się te rękawki przede wszystkim. Widzę, że tutaj aparat mi ją i tak mimo wszystko trochę rozjaśnia. Ona jest na takiej gumeczce. I jest taka najzwyklejsza. Ma dosyć fajny materiał. Mam nadzieję, że będzie wygodna. I wygląda. No ten kolor był bardziej wyrazisty, to jest fakt. Ale mam nadzieję, że chociaż będzie fajnie wyglądała na mnie. Aha, w ogóle zapomniałam Wam mówić, w jakich to mam rozmiarach. Ta sukienka, zaraz Wam powiem, ta sukienka była w rozmiarze X S. Ta bluzka także jest w rozmiarze X S. I spodnie także są w rozmiarze X S. A oczywiście torebka miała jeden rozmiar. Bardzo podoba mi się to, jak ona się tutaj układa. Ogólnie jest trochę ciasna w rękawkach. Powinnam ogólnie chyba wziąć w rozmiarze większym, rozmiar większą po prostu, czyli w rozmiarze S. Ale wydaje mi się, że mimo wszystko nie wygląda źle. To też się prezentuje bardzo fajnie. Okej, mamy dalej. Yy, zamówiłam sobie taką górę do stroju w rozmiarze także X S. Yy, pewnie widzieliście już nieraz tego typu stroje. Już widzę, że ten stanik będzie mi za mały. No ale zobaczymy. I wygląda on tak. On ma tutaj, bardzo mi się podoba właśnie to tutaj, to takie jakby ścięcie. Ale ja widzę, że ten stanik będzie mi za mały. On ma tutaj takie gąbeczki, które można sobie wyciągnąć. Ja mam bardzo mały biust, ale mimo wszystko <laughs> nawet na mój biust wydaje mi się, że to będzie za małe. Ale zaraz sobie zobaczymy. Widzę, że tutaj też chyba można sobie to troszkę regulować, w zależności od tego, tak? W zależności od tego, jak to nam będzie pasowało. No i zaraz się przekonamy, jak to będzie wyglądało. To tak jak się spodziewałam, jest mi za małe, już mi tutaj wszystko uwiera, cycki to by mi wyszły po prostu. No i nie wygląda to za dobrze. Tutaj nawet dołem już mi wychodzą, także powinnam wziąć rozmiar większy zdecydowanie. I myślę, że go sprzedam po prostu. Zamówiłam sobie także majtki do stroju w rozmiarze S tym razem. Tutaj mają taką nakładeczkę.
I zamówiłam je z tego względu, że w lumpach dostałam z tej samej firmy yy, górę do stroju i stwierdziłam, że kupię sobie dół. Mam nadzieję, że w ogóle będzie mi pasować. A tutaj mam właśnie, pokażę Wam od razu tą górę. Jest to taka najzwyklejsza góra do stroju. Spodobała mi się bardzo i bardzo fajnie leżała na moje małe cycki. Więc yy, postanowiłam ją kupić. Dałam za nią dziesięć złotych w lumpach. To jest yy, także rozmiar S. Na tej podstawie mogłam w sumie wziąć ten stanik. Nie pomyślałam. No ale już dobra. Tylko że tutaj ma takie y, troszkę nitki jakby już porozciągane, ale to mama mi tam wszyje bez problemu. No i wygląda on właśnie tak. Pokażę Wam także go na mnie. I widzę, że te majtki idealnie będą grały kolorystycznie do tej góry. Tak jak Wam mówiłam, tą górę kupiłam w lumpach za dziesięć złotych i chciałabym Wam teraz pokazać dół. Ogólnie jeśli chodzi o ten strój, to jest on idealnie dopasowany do siebie, także z kolorem trafiłam po prostu idealnie. Ale to, co mi się nie podoba, to to jak te majtki się układają z tyłu, ponieważ jak zrobię tak, to one i tak gdzieś tam y, mi się marszczą tutaj na środku i to mi się bardzo nie podoba. Tutaj mam kolczyki. Kolczyki, które przepięknie wyglądały na zdjęciu, naprawdę, i wyglądają one tak. Mi się te kolczyki spodobały z tego względu, że po prostu stwierdziłam, że będą idealnie do jakichś takich bardziej eleganckich stylizacji. Zaraz sobie zobaczę, bo one ogólnie... Aha, one wyglądają tak. Bardzo ładne, podobają mi się. Myślę, że będą fajnie prezentowały się na uszach. I ostatnie kolczyki to są kolczyki, które już widzę, że wyglądają inaczej niż na zdjęciu, z tego względu, że myślałam, że one będą w jednym kolorze, a widzę, że są w dwóch. Muszę sobie wziąć nożyczki do tego. Sobie tu obetnę. I zobaczmy, jak to się prezentuje. Widzę, że mi troszkę jakość ucieka. O, już dobrze. Tak, te kolczyki zdecydowanie inaczej prezentowały się na zdjęciu, bo ja byłam przekonana, że one będą całe w takim kolorze, a tu jest jakiś zielony, który nie do końca mi się podoba. No ale zobaczymy, jak one będą wyglądały na uszach, może zmienię zdanie. Postanowiłam, że z nieco bliższej perspektywy pokażę Wam, jak prezentują się kolczyki. Te kolczyki wyglądają ogólnie na mega drogie i ogólnie są dość ciężkie na uchu, ale naprawdę efekt jest zadowalający, zdecydowanie. A na drugim uchu założyłam sobie drugi kolczyk i wygląda on tak. Mam nadzieję, że to wszystko będzie dobrze widać.
Nawet nie przeszkadza mi ta zieleń zbytnio, tylko jakoś tak dziwnie mi się... O, może trochę tak sobie przykręcę. I myślę, że fajne na lato do jakichś takich bardziej stonowanych stylizacji, jako takie urozmaicenie. Myślę, że się fajnie sprawdzi ten kolczyk. Dajcie mi znać, który kolczyk podoba Wam się bardziej. Ten czy ten? I to by było na tyle z tych wszystkich rzeczy i teraz chciałabym to wszystko fajnie podsumować i powiem Wam, że według mnie yy, źle wyglądała na mnie ta góra od stroju i dół od stroju. Reszta wydaje mi się, że prezentuje się dosyć ok. Co do materiału, no to nie jest to jakiś szałowy materiał, według mnie te opakowania też są bardzo nieekologiczne, ale ja wiem, że są przeciwnicy i zwolennicy tej strony, ja nie będę się wypowiadała na ten temat. Ja kupiłam to, żeby Wam pokazać, jak to wygląda na mnie, bo widzę, że na tej stronie są bardzo wyidealizowane te ciała. Ja chciałam Wam pokazać, jak to wygląda po prostu na chudszej osobie, z mniejszym biustem, po prostu te stroje kąpielowe, żebyście wiedzieli, jak będziecie, bo oczywiście jeśli się zdecydujecie coś tam kupić, to jak to po prostu będzie wyglądało na kimś innym. Jeśli nie chcecie tam kupować, to ja to szanuję, ja Wam po prostu chciałam pokazać to z mojej perspektywy, ja to kupiłam wszystko dla testu i ogólnie yy, jestem zadowolona z tych rzeczy, które kupiłam i myślę, że większość będę nosiła, a te, które wyglądają na mnie źle, to po prostu albo sprzedam, albo oddam, jeszcze zobaczę, co, co z tym zrobię. I mam nadzieję, że w jakiś sposób Wam pomogłam tym filmem, zaprezentowałam to na Was tak, jak potrafiłam. Niestety nie mam jakichś super warunków do prezentacji, bo nagrywam to wszystko sama, ale mam nadzieję, że docenicie to, że nagrałam dla Was taki film i zasubskrybujecie mój kanał, aby mnie wspierać i po prostu, żebym miała więcej chęci do nagrywania dla Was kolejnych filmów. I widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Na razie, buziaczki!